W poprzednim odcinku. Oj, widzicie, nowe miejsce nawet znalazłam. Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Ori and the Blind Forest. Ostatnio żeśmy tutaj pięknie rozświetlili nam drogę i mamy drzewo życia. Eki was looking for Naru, but she was gone when he came. Czyli Eki, nie wiem, kto to jest Eki, szukał Naru, ale ona zniknęła, zaginęła, zanim on, kiedy on przyszedł. On był swift like wine and spring with taste, but surrounded by his way. Aha, czyli on był bardzo silny, szybki jak wiatr i w ogóle, ale niestety przez ciemność stracił swoją drogę, czyli zagubił się i tak dalej, nie? To jest opowiadane różne takie te absorb the light, oczywiście. Pięknie, żeśmy rozpoczęli ten odcinek wielkim postępem. Mogę używać dash. Okej, CRTL. Wow, ale to szybkie jest. <laughs> Okay, ale szybko się również tym zabiłam. Dobra, ja bym się, słuchajcie, moi drodzy, wróciła, zobaczyła, czy przypadkiem czegoś nie opuściłam, biegając w tych ciemnościach. Chociaż starałam się jak tylko mogę, żeby z tą kulką dać sobie radę. Na szczęście teraz wszystkie mechanizmy działają i bez tej kulki, bo jakby ona jest załączona w sercu życia tego miejsca i to wystarczy. Przepiękny mechanizm. Jezu, jaki ten Ori jest teraz szybki. Dobra. O, i widzicie, widzicie? Abym ominęła. A tu mam przepiękne światełko, które aż się prosi, żeby je zebrać. Mhm. Mamy to. Punkt umiejętności, zapiszmy. Od razu zużyjmy, jak możemy. No dobrze, chyba mamy wszystko. A co jest tutaj?
Kolejna dźwignia? Aha. No dobra. Dobrze. Dobrze nam idzie, naprawdę bardzo dobrze nam idzie. Czyli tutaj na razie nie przejdziemy. Dalej musimy się postarać coś tu zrobić. Okej. Na certel to się robiło, tak? Okej, mamy fragment mapy. Ale jesteśmy teraz szybcy, wow, ale to było piękne. Dobra, gdzie teraz? Byłam tutaj? O, to tu miałam przynieść tą wodę. Idealnie, że się znalazłam z powrotem w tym miejscu. Wchodzimy. Jesteśmy w drzewie. Ginzo Tree, moi drodzy. Postęp. Woda Nibel daje temu drzewie bardzo szybko rosnąć. Teraz wszystko jest rozkwita w środku. Powinniśmy odnowić the flow, Ginzo Tree, czyli musimy znaleźć serce tego drzewa. Dobrze, nie ma sprawy, żaden problem. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Whatever. Wow. Dobra, raz, dwa. O kurde. Aha, czy ja mogę w każdej chwili wyjść sobie z tego drzewa? Okej, dobra, będę pamiętać. Jakieś większe odbicie. O, tak. <gasps> Spokojnie, spokojnie. O, dobra, mamy. <gasps> A to są teleporty. Okej. Rozumiem, rozumiem. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Dobra, ja bym zapisała. Zapisujemy, wchodzimy. O. To sobie okrąża ten kamyczek, nie możemy nad nim stać zbyt długo.
O, z tej strony wyszłam. O kurczę. Tego się nie spodziewałam. Dobra, tego raczej nie poniszczymy. Aha, z tym nie mogę zbytnio walczyć. To po prostu musi tak być. Okej. Z tej strony w ogóle... Wolę nie ryzykować z teleportami, bo jeszcze mnie wyrzuci w tak dziwne miejsce, że masakra. Ojejku. Chociaż... Fuck. No dobra. Nie. Okej. I teraz rzeczywiście tutaj. No i zrąbałam. Fuck. Ja już trudno. O, patrzcie, jak teraz mi pięknie poszło. Tak, no już, już, już. O, zapisujemy? Nie mogę. To jest niestabilne. Okej. Czaję. Więc jak najszybciej idźmy tam, gdzie jest stabilnie, prawda? Tada! Jej! Dobra. Przeszliśmy. Au! No ej! Nie zwróciłam uwagi, tak się zagapiłam, że już jest teleport, tak się tak ucieszyłam w ogóle. Ojejku. Mhm. Nie, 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 nie. Okej. O ty, prawie bym dostała. Dobra. Ale to gdzie mnie wywaliło? <laughs> A co to za pułapka ma być? W ogóle jakie przejście jest? Co w ogóle? No nie, teraz się zawracam. Tak. Nie. Jezu, gdzie ja trafiłam? Dobrze. Ała. Ale to jest fajne. <laughs> Podoba mi się.
A tu jestem, dobrze. <laughs> To trzeba dobrze spojrzeć. Okej, teraz na dół. Tu jest z powrotem. No dobra, czyli muszę się spiąć tutaj sama. Co to? Nie działa. Dałam punkt umiejętności, tak jak widzieliście przed chwilą. Nie czaję teraz, co mam zrobić, bo to było takie proste jak na razie, ale tu jest coś nie tak. Bo ja nie mogę się dostać do tego, a to ma właśnie mnie przedostać, prawda? I co ja mogę z tym zrobić? Okej. Dobrze! Okej. Dobra. Chyba czaję, o co chodzi. Ale fajne. <laughs> Cieszę się, cieszę się, tak się cieszę, że tę grę przechodzę. Jeszcze czeka mnie druga taka. Bo druga część. Super. Ejku, teraz zepsułam. Tadam! Zepsute. I teraz powinnam była na spokojnie się dostać. Fajne. Podoba mi się. Odkryłam to. <laughs> A myślałam, że utknę. Jest okej. Game saved. Dobra, czaję, o co chodzi. No dawaj.
Wyżej musisz. Chociaż nie wiem, chyba muszę może tamtym. Albo je zniszczyć totalnie, ale nie, to nie ma sensu, jak je zniszczę.
A few moments later.
Może go po prostu muszę zniszczyć, bo wtedy mi się to samo odblokuje, ale nie wiem, próbuję na różne sposoby, żeby wycelował we mnie tam, albo żeby go zabić, ale chyba trzeba go zabić, bo HP cały czas ma to samo, bo ja cały czas myślę, że to jest inny potwór, albo parę, a to jest jeden ten sam. Tak. Dobrze. Patrzcie, tyle fragmentów, takich ważnych fragmentów. Okej. Mamy to. Dwa fragmenty, które wrzucę tu. Aha. Jeszcze tam jest jeden. Dobra. O matko. Zgodzicie się ze mną, że ta gra to jest trochę jak ogień i woda? Tylko że grasz jako jedna osoba małym stworkiem, bo tam również mi się to kojarzy, że ogień i woda zawsze są tacy malutcy rozmiarowo. No a tutaj rozmiarowo również Ori jest tak malusieńki. Łzy, które słychać głęboko w środku tego świętego drzewa.
Czyli tam można słuchać głosu i to idzie w powietrze. Nie wiem, o co dokładnie z tym chodzi, ale to raczej coś dobrego, myślę. I teraz nam się całe życie pięknie zapełnia, jesteśmy pełni życia po prostu. Tak, nauczyliśmy się kolejnej nowej rzeczy. Super. A czekaj, co się klikało, żeby to bash zrobić? Jezus, ja szybko minęłam. Bash. Hold, okej. A, wow. To na tym polega bash. Okej, ale fajne. Żaba, bo to skrzeczy jak taki kłebę kłebę robi, jak taka prawdziwa żaba. Dobra, okej. Dajcie mi najpierw tutaj.
2,000 years later.
I teraz dopiero przerabiając odcinki wpadłam na taką jedną z bardzo ważnych rzeczy. Otóż pamiętacie, jak zaklinowałam się w jakichś poprzednich odcinkach przez tą zieloną kuleczkę, co na mnie leciała z laserami i w ogóle. Otóż, kurczę... Teraz mam zagwozdkę, jak tutaj to zrobić, bo muszę się też zastanowić, bo nie mogę tak stać w miejscu. Czy ja to przeskoczę? Naprawdę ja to przeskoczę? To gdybym ja mogła się odbić jakoś, nie wiem, w powietrzu, to tylko wtedy, kiedy atakujesz przeciwników działa. <gasps> To też w taki sposób działa. Okej, czy ja nie muszę kogoś atakować, czyli ja mogę również sama odbijać się. Świetnie to wiedzieć. Dziękuję. Idealnie. Oj matko, nie, sama to sobie teraz zrobiłam. Dobra, żaba nie da rady, więc walić żabę. Okej, mamy życie w zamian za to i jest pełne. A! Jeju. No kurczę. Moja passa. Jeszcze raz. O, i teraz to było tak. Tylko właśnie przez to... A, ja chyba czaję. Ja mogę tą kulkę zwrócić ten. Dobra. Jeszcze raz. Ja mogę to zrobić w locie. Kurczę, nie wyszło mi, ale wiecie, o co mi chodzi, rozumiecie, prawda? O, rozwaliło to na górze. Jeszcze tylko to na dole.
Nie o to mi chodziło. Jeszcze to na dole, proszę. Bardzo mi zależy na tym punkcie umiejętności. No i nie działa. Ty, rozwaliłam. O, dobra, teraz mogę zapisać, bo mi się to udało. <laughs> Głównie o to mi chodziło, że mi się to udało po prostu. A nawet mi to nie dużo nie dało, szczerze mówiąc. Dobra, uwaga. Odbij mnie tam. Dziękuję. I teraz co mamy tutaj? A tutaj by się przydały kolejne kuleczki z tego co widzę. Więc w jaki sposób miałabym poprowadzić tą kulkę? Przez teleporter. Okej, wszystko jasne. Ale to nie miałam być ja, tylko sama kulka. Widzicie, rozwaliłam. Ja nie wiem jak, nie czaję na jakiej zasadzie to działa, ale ja to zrobiłam. To jest dziwne. Okej, teraz potrzebuję w końcu czegoś, żeby zapisać. Dajcie mi niebieskie, proszę. Nie. Aha, dobra, wiem, czaję. A. Tararara, bo jak nie ja, to kto? Bo jak nie ja, to kto? Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu. To nie działa. What? Bo jak nie my, to nikt. Kurwa. Życie! A. Teraz rzuć tu. No dajesz, no. Nie bądź frajer. Ojejku, już muszę sama twój pocisk ogarnąć, z tego co widzę. Rozumiem, czyli to jest jakby rzeczywiście odbicie lustrzane.
Dobra. Nie. Ale ładnie się odbiłam, to trzeba przyznać, że to może dzięki temu będę mogła naprawdę wysoko podskakiwać. No nie bądź frajer, no. Nieśmiały jest taki, że się chowa w ziemię. Nie masz cela, totalnie, naprawdę, nie masz cela, człowieku. Prawie, prawie, kurde, centymetry dosłownie. Tak, teraz pięknie, żeś to zrobił. No kurde! Tak! Jest! Okej. Teraz gdzie ten teleport nie weźmie? Tu po kulkę, idealnie, energii cel. Dziękuję. Ja bym sobie tutaj nawet zapisała, bo później mnie kurde znowu zabije coś tam i... Oj! Dobra, nie wylałam. Jakby zastanawiam mnie, po co mi w takim razie jesteś ty tutaj, co? Patrzcie, jak pięknie wisi fragment. Ja po niego lecę, nie? Tylko teraz już naprawdę jest hardcore z tego, co widzę. Aha, to można też i tak. No dobra, trochę zamulam, ale... Nie! Dobra, wróćmy tu. Teraz mam na pewno 4 nawet na liczniku tutaj. Udało się. Teraz jak już może domyśliliście się, o jakim miejscu wcześniej mówiłam, to może wiecie, o co mi chodzi z tym. Z tym, co gadałam. O! Mhm.
Prawie zabite. Tak. Udało się. Gra zapisana, a drzwi się otwierają. Moi drodzy.